Dzień dobry, znajdujemy się w Fight Club Katowice, a z nami Tomasz Obcowski.
Dzień dobry, miło mi.
Witamy serdecznie. Powiedz, co skłoniło Cię do wzięcia udziału w akcji?
No co, no Marzenka, <laughs> jako że zostałem ambasadorem do Fundacji Dobro Jest w Nas, pojawiła się taka okazja, jestem sportowcem, no i trzeba by się jakoś pokazać z dobrej strony, a to, że zacząłem teraz bawić się właśnie w jakieś sporty uderzane, gdzieś tam jakąś przygodę kontynuować po wotore, no to zawsze to będzie. No i jeszcze przeciwnik fajny, <laughs> także, także myślę, że damy, damy fajny pokaz. Fundacja zyska tylko na tym, sport na tym zyska. Nic dodać, nic ująć.
A co powiesz o celu, jaki stworzyła Fundacja Dobro Jest w Nas?
Yy, szczerze to dlatego właśnie tacy ludzie jak ja, sportowcy, którzy mają już jakąś karierę za sobą, powinni właśnie tym bardziej brać udział w takich yy, akcjach charytatywnych dla propagowania sportu, żeby młodzież brała z kogoś przykład, żeby właśnie takie akcje pomagały rozwijać się tym najmłodszym, których nie stać na wiele rzeczy i myślę, że każdy sportowiec się ze mną tutaj zgodzi. A co do drugiej części przedsięwzięcia, no to wiadomo, Mikołajki. Od kilku dobrych lat już się też udzielam właśnie w Mikołajkach i, i, i na pewno będzie mi niezmiernie miło, jeżeli będę mógł w tym roku też wziąć udział w tym.
Cieszymy się ogromnie. Na Biznes Boxing Polska w Katowicach Twoja walka odbędzie się w pięściarstwie. Jak wyglądają Twoje przygotowania?
Moje przygotowania, powiem Ci tak, w ogóle z, przygoda z, ze sportami uderzanymi zaczęła się w styczniu, później zerwany triceps, operacja, gdzieś tam jakaś, jakiś odpoczynek. Pojawił się telefon z Federacji Wotore, czy biorę walkę, jasne, wziąłem. I skupiałem się typowo na stójce. Typowo na stójce, teraz y, wakacyjna przerwa, wiadomo <laughs> jak to jest. Y, Aktualnie odbyłem dopiero tylko kilka treningów już pod tą galę. Prowadzi mnie y, Kamil Młodziński, nasz patron, <laughs> nasz patronat.
Serdecznie pozdrawiamy.
A ogólnie zawsze trenowałem w klubie Warrior Katowice u trenera Maćka Pierścieckiego, jak i u naszego znajomego Łukasza Warchoła. To tam szlifowałem wszystko. Za dużo umiejętności nie posiadam, ale ambitnie idę do przodu, na pewno się rozwijam. Cieszę się, że w ogóle mogę coś robić, a próbowałem niedawno zakończyć ze sportem, no w ogóle wszystko. To nawet chyba żeśmy rozmawiali prywatnie, ale jakoś gdzieś tam w środku coś, coś mocno siedzi i nie <laughs> pozwoliło mi. Nie mam czasu akurat na treningi popołudniowe w, moich, w mojej dzielnicy, ale dogadałem się właśnie z Kamilem, żeby z rana, czyli zaprowadzam córkę do szkoły, lecę sobie na trening, czasami wieczorem jakiś bieg i, i, i ten. No i myślę, że będę tak kontynuował. Moim celem jest na pewno Dać fajną walkę, zrobić dobrą formę. Jeżeli podszlifuję stójkę, to wracam do klubu, bo myślę, że sobie poukładam wszystko, to wrócę do, do trenowania i parteru, i stójki, wszystkiego, bo chciałbym jeszcze odbyć walkę w M M A. No nie ukrywam, no nie ukrywam, że gdzieś tam ambicja jest uszkodzona i, i, no i chciałbym wy-, wydeptać sobie rewanż.
Jakiś rewanż? Czyli szykuje się jakiś rewanż.
Absolutnie zero złych emocji co do mojego przeciwnika. Nie, nie tędy droga, typowo sportowo gdzieś tam. Lubię po prostu zawsze być najlepszy i chciałbym taki rewanż. Po, tutaj do Wotore miałem tylko sześć tygodni, to to jest nic. Ściągnąłem ortezę, weszłem na salę i zacząłem trenować. No to tak nie idzie. Ale teraz już jest znacznie inaczej i teraz na pewno jakbym się przygotował, nie czułbym się na straconej pozycji.
W takim razie możemy liczyć na to, że twoja skarbonka będzie miała najlepszy wynik.
No fajnie by było, no bo to jakby nie było właśnie po to, po to my sportowcy przychodzimy, chcemy dać coś od siebie, żeby właśnie w szczytnym celu nazbierać jak najwięcej.
Tomku, wspomniałeś, że będziemy walczyć o najlepszą skarbonkę.
Tak.
Skarbonki e, będą utworzone e, pod wydarzeniem Biznes Boxing Polska Katowice, gdzie będziemy zbierać e, pieniążki na cel Fundacji Dobro Jest w Nas. E, każdy z zawodników e, będzie miał swoją skarbonkę. A gdzie twoją będzie można znaleźć?
Moja skarbonka będzie na moim profilu facebookowym, jak i instagramowym. Do tego na pewno myślę moi podopieczni z U K S-u Szopienice Team Obcol na pewno też się przy, przydadzą do wypromowania tego, jak i zawodnicy z wszystkich klubów, gdzie trenowałem. Dużo tego nie było, bo, bo dopiero jestem taki emeryt, amator, ale myślę, że jeżeli chodzi o cel charytatywny, to nie ma barier, nie ma przeszkód, wszyscy się gdzieś tam dołożą i, i na pewno. No i jeszcze tutaj koledzy z klubu motocyklowego, wiadomo, Bandidos, też będziemy pomagać.
V I P Gang.
V I P Gang, jasne. <laughs> Tak.
Więc dwie takie cudowne nazwy. Kim są ci, ci ludzie i w jaki sposób włączają się w akcję?
No my dołączymy jako klub motocyklowy, dołączymy do V I P Gangu. Na pewno będzie jakaś przejażdżka. Od nas na pewno coś, tak jak obiecałem, będzie dane na licytację. Postaram się, żeby to dopiąć do, do przyszłego tygodnia, żeby było wszystko zrobione. Także każda złotówka na pewno się przyda, a myślę, że każdy z nas ma jakieś tam kontakty, jakieś zasięgi i wspólnie naprawdę damy, damy pokaz dobrej zbiórki, że można.
Tomku, jesteś ambasadorem Fundacji Dobro Jest w Nas.
Tak jest.
Jako jeden z nielicznych dokonałeś bardzo dużego wyczynu. Czy mógłbyś nam coś o tym opowiedzieć?
Tak, jasne. Udało mi się zrobić rekord polski, rekord Europy, rekord świata, nawet trzysta dziewięćdziesiąt w koszulce.
Tak zwane koszulki wspomagające. Ktoś, kto w nich nigdy nie wyciskał, no to nie wie, jak, jak to wygląda, ale jeżeli nie masz tego opanowanego, to możecie zabić. To jest tak jak ze skokiem o tyczce. Skok wzwyż to jest taki suchy skok, a skok o tyczce o wiele więcej można dźwigać wyniki. I tak samo jest z wyciskaniem. Jeżeli robisz wyciskanie na sucho, tak zwany R A F, robisz taki wynik, wyciskasz w koszulce. Trzeba się też technicznie umieć do tego przygotować. Ja trenowałem, zaczynałem u pana Piotrka Pawlika. Serdecznie pozdrawiam trenera. I tam stawiałem swoje pierwsze kroki. Trwało to kupę lat. Piękna przygoda ze sportem, zaliczone wiele państw. Jeżeli chodzi o Mistrzostwa Europy, świata, poznanie super ludzi, wielu sportowców. I całe życie właśnie marzyłem o, bycie, o byciu takim częścią, częścią życia sportowego. No i starałem się. To było piękne.
Udało się.
Tak, rano wstajesz, wszystko podporządkowane pod zawody. Nie ma innego życia, no żyjesz tym, czytasz na co dzień, uczysz się, przestrzegasz jedzenia, przestrzegasz suplementacji, przychodzisz na godzinę siedemnastą na trening, dwudziesta pierwsza trener cię wygania, idź już do domu, <laughs> za długo tu siedzisz. I tak lata mijały, ludzie w klubie się zmieniali, a, a obcol zostawał cały czas i się tym bawiłem. Później wiadomo, jakaś tam przerwa się trafiła, bo, <laughs> bo się trafiła, ale yy, zachciało mi się utworzyć swoją sekcję w Szopienicach. Udało mi się otworzyć Team Obcol U K S Szopienice. Prowadzę kilku podopiecznych do dzisiaj. Duże, duże dosyć wyniki, jak na małolatów do piętnastu lat porobili naprawdę duże wyniki. Jak i kilku starszych mam pod sobą, którzy no też, też potrafią pokazać pazur na zawodach. I, i myślę, że sekcja będzie się rozwijać, a ja będę się gdzieś tam jeszcze tłukł, jeżeli zdrowie pozwoli. Bardzo się cieszę z tego, że, że, że potrafię, że, że mogę trenować. To tak ta ambicja gdzieś tam po zerwaniu tricepsa, po operacji doszło do mnie, że no niestety już koniec z ciężarami i nagle ktoś zabrał mi coś, co ja to kocham i, i, i robiłem całe życie. No totalna załamka, tak? Rozpadłem się na kilka dni, ale szybciutko, szybciutko była, była powrót z powrotem, ogar pełny, yy, propozycja walki, od razu zrzuciłem ortezę, poszłem <laughs> tak w ciemno na salę, bieganie, nie wiadomo co, tak po swojemu. No gdzieś tam ambicja nie pozwala mi usiąść na dupie i nic nie robić, a tym bardziej, tym bardziej yy, jako sportowiec już yy, i były bench presser i czynny sportowiec yy, mam na cel właśnie propagowanie sportu, zachęcanie, yy, zachęcanie ludzi do, do, do czegokolwiek, najzwykle, najzwyk-, najzwyklejszy Nordic Walking. Idź, zrób coś i jest dobrze, tak? A, a jeżeli ktoś siedzi i nie wkleja, nie wkleja nic na, na, na social media i, i, i tak robi to dla siebie, no to robi dla siebie, okej, szanuję to, ale tacy sportowcy jak ja mają to propagować, mają to, mają to reklamować, zachęcać ludzi do, do, do sportu, bo taka nasza rola, tak ja uważam i tak na pewno wielu sportowców uważa.
Cieszymy się, że właśnie tacy sportowcy jak ty biorą udział w akcjach charytatywnych.
Ja też się cieszę.
Dziękujemy. Tomasz Obcowski.
Tak, zapraszam wszystkich osiemnastego listopada na Biznes Boxing Polska. Damy na pewno dobrą walkę, będzie się działo.
Hej!